W tym filmie rozpoczynamy fascynującą eksplorację subtelnych oznak, że ktoś o tobie myśli, koncepcji, która zajmuje wyjątkowe i głębokie miejsce w spektrum ludzkich relacji. Ta podróż zabierze nas poza powierzchnię ulotnych myśli do świata, w którym energie emocjonalne i duchowe przeplatają się z niezwykłą głębią i intensywnością. Kierując się spostrzeżeniami Delore Carlson, wizjonerki w dziedzinie zjawisk duchowych, zagłębiamy się w tajemnicze sposoby, w jakie nasze myśli i uczucia przekraczają zwykłe granice przestrzeni i czasu. W przeciwieństwie do ulotnych myśli lub efemerycznych zauroczeń, znaki, które będziemy badać, są podobne do potężnych ech umysłu i duszy osoby, która do ciebie dociera. Wyobraź sobie połączenie zdefiniowane nie tylko przez fizyczną obecność lub bezpośrednią komunikację, ale przez serię subtelnych, ale głęboko odczuwalnych znaków, które wskazują, że myśli innej osoby są skierowane do ciebie. Niezależnie od tego, czy jest to nagła zmiana nastroju, powtarzająca się myśl czy fatalne spotkanie, każdy znak oferuje wgląd w niewidzialne, ale potężne więzi, które łączą nasze myśli i dusze. Pierwszym znakiem jest niewytłumaczalna potrzeba komunikacji. W królestwie niewidzialnych połączeń pierwszym znakiem, który napotykamy, jest niewytłumaczalna potrzeba komunikacji. Zjawisko to objawia się jako potężne, czasem wręcz przytłaczające pragnienie skontaktowania się z kimś. Co ciekawe, ta potrzeba często pojawia się bez wyraźnego zewnętrznego wyzwalacza. To tak, jakby wewnętrzny przełącznik został przełączony, zachęcając cię do nawiązania kontaktu, czy to za pośrednictwem wiadomości tekstowej, rozmowy telefonicznej czy wiadomości w mediach społecznościowych. Dziwną rzeczą w tym pragnieniu jest jego spontaniczność i intensywność, która pojawia się w momentach, gdy twój umysł nie jest świadomie skupiony na danej osobie. Delore Carlson, wizjonerka w dziedzinie zjawisk duchowych, zapewnia głęboki wgląd w to doświadczenie. Bada koncepcję więzi energetycznych i połączeń telepatycznych między jednostkami. Według Carlson, każda myśl niesie ze sobą energię, która jest w stanie dotrzeć i dotknąć innych, nawet na duże odległości. Kiedy ktoś myśli o tobie z intensywnością i skupieniem, jego myśli działają jak niewidzialna nić, która wywiera energetyczne przyciąganie i przyciąga cię do tej osoby. Zjawisko to odzwierciedla starożytną wiarę w niewidzialne, ale potężne połączenia, które często wiążą nas poza naszą świadomością. Aby zilustrować to zjawisko, wyobraź sobie sytuację, w której nagle odczuwasz potrzebę skontaktowania się z byłym kochankiem. Ten kochanek nie był obecny w twoich ostatnich myślach, ani nie natknąłeś się na żadnych wspólnych znajomych lub wspomnienia, a jednak pragnienie nawiązania kontaktu jest niezaprzeczalne i pilne. W innym przypadku może się okazać, że piszesz wiadomość do znajomego lub nawet byłego partnera bez logicznego powodu.
Te mylące sytuacje są ściśle związane z rozumieniem przez Carlsona duchowej transmisji energii. Kochanek lub znajomy, być może oddalony o wiele kilometrów i nieznany ci, może myśleć o tobie, wspominając wspólne doświadczenia lub rozważając możliwe ponowne połączenie. Ich skupione myśli wysyłają sygnały energetyczne, które podświadomie wpływają na ciebie, by zainicjować kontakt. Drugim znakiem jest słyszenie lub widzenie ich imienia wszędzie. Gdy zagłębimy się w oznaki, że ktoś o tobie myśli, napotkamy zjawisko częstego słyszenia lub widzenia jego imienia w różnych, często nieoczekiwanych kontekstach. To dziwne doświadczenie, w którym imię konkretnej osoby pojawia się raz po raz, zamieniając zwykły dzień w sekwencję pozornie przypadkowych spotkań. Ta powtarzalność może objawiać się na wiele sposobów, niezależnie od tego, czy usłyszysz jej imię w rozmowie z nieznajomym, pojawi się ono w zupełnie niepowiązanych materiałach do czytania, czy też napotkasz je w mediach i na platformach cyfrowych. Fascynującym aspektem tego zjawiska jest jego przypadkowość i poczucie zaskoczenia, które wywołuje za każdym razem, gdy pojawia się ich imię. Odkrycia Delory Carlson dotyczące synchroniczności oferują głębokie spojrzenie na to doświadczenie. Carlson, znana ze swoich badań nad zjawiskami duchowymi, sugeruje, że takie wydarzenia nie są zwykłymi zbiegami okoliczności, ale przejawami splecionej sieci naszych myśli i rzeczywistości. Według niej wszechświat aranżuje takie synchronizacje jako delikatne szturchnięcia lub znaki, gdy jesteśmy z kimś głęboko związani, świadomie lub nieświadomie. Zjawisko to jest zgodne z ideą, że nasza osobista rzeczywistość jest ściśle powiązana z naszymi myślami i energiami, z którymi jesteśmy połączeni. Z tej perspektywy częste słyszenie lub widzenie czyjegoś imienia może być czymś więcej niż tylko przypadkowym zdarzeniem, może być odzwierciedleniem silnego połączenia energetycznego lub wzorców myślowych, które istnieją między tobą a osobą, która o tobie myśli. Nasze duchowe połączenia mają moc zwiększania naszej świadomości i wrażliwości na takie zdarzenia, zwiększając naszą percepcję tych subtelnych sygnałów w codziennym życiu. Te spotkania z imieniem danej osoby mogą również służyć jako przypomnienie o niewidzialnych, ale wszechobecnych połączeniach, które nas łączą, jak nici w ogromnym gobelinie naszego połączonego życia, tkane przez myśli i energię, które dzielimy. Trzecim znakiem jest wyczuwanie ich zapachu. Zjawisko postrzegania konkretnego zapachu, który przywołuje obecność danej osoby, nawet jeśli nie jest ona fizycznie obecna, reprezentuje głębokie połączenie sensoryczne. Nie jest to tylko wspomnienie wywołane przez znajomy zapach, ale jest to tak, jakby zapach pokonywał fizyczne bariery, aby przybliżyć ich istotę do ciebie. To doświadczenie może być zarówno przerażające, jak i pocieszające, ponieważ zaciera granice między nieobecnością a obecnością, sprawiając, że osoba wydaje się być blisko ciebie, nawet jeśli jest fizycznie odległa. Według Delory Carlson, nasze percepcje zmysłowe, zwłaszcza zapach, są głęboko związane z naszymi stanami duchowymi i emocjonalnymi. Działają jak kanały dla niewidzialnych połączeń, które łączą nas z ludźmi i doświadczeniami na głębokie sposoby. Jeśli wyczuwasz zapach osoby, która nie jest fizycznie obecna, może to być przejawem silnych więzi emocjonalnych lub energetycznych, które dzielisz. Ten zapach to coś więcej niż tylko reakcja neurologiczna, to duchowy sygnał, rodzaj eterycznej komunikacji, która wykracza poza konwencjonalne zrozumienie. Czwartym znakiem są nieoczekiwane spotkania. W sieci znaków, że ktoś o tobie myśli, nieoczekiwane spotkania wyróżniają się jako szczególnie uderzające. Są to momenty, w których spotykasz kogoś pozornie przypadkowo, ale na te spotkania mogą mieć wpływ ciągłe myśli tej osoby o tobie. Wyobraź sobie, że idziesz ulicą zagubiony w myślach i nagle wpadasz na osobę, o której właśnie myślałeś. Albo znajdujesz się w nieplanowanej sytuacji, takiej jak kawiarnia lub księgarnia, i niespodziewanie wpadasz na kogoś, o kim myślisz. Te niespodziewane spotkania często pozostawiają nas zdumionych prawdopodobieństwem takiego zdarzenia. Badanie synchroniczności przez Delore Carlson rzuca światło na te pozornie przypadkowe spotkania. Praca Carlson dotyczy tego, że synchroniczność nie jest zwykłym zbiegiem okoliczności, ale znaczącym wyrównaniem wydarzeń, na które wpływają nasze myśli i energie. W kontekście tych zaskakujących spotkań synchroniczność sugeruje, że gdy ktoś intensywnie o tobie myśli, uruchamia się seria wydarzeń, które powodują, że wasze ścieżki się przecinają. Spotkania te nie są zbiegami okoliczności, ale zaaranżowanymi momentami w czasie, które odzwierciedlają głębokie połączenie i niewidzialną komunikację energetyczną między jednostkami. Piątym znakiem są obsesyjne myśli na temat danej osoby. Jednym z najbardziej przekonujących znaków, że ktoś myśli o tobie, jest nagłe pojawienie się obsesyjnych myśli o tej osobie. Zjawisko to polega na niespodziewanym i intensywnym myśleniu o kimś bez wyraźnego bodźca. Myśli te narzucają ci się, często w nietypowych momentach, podczas pracy, wypoczynku lub w chwilach samotności. Zastanawiająca jest intensywność i uporczywość tych myśli, które sprawiają, że zastanawiasz się, skąd pochodzą i jakie mają znaczenie. Wgląd Delory Carlson w naturę projekcji energetycznych oferuje głębsze zrozumienie tego zjawiska. Według Carlson, nasze myśli nie zawsze są odizolowanymi wyspami. Mogą na nie wpływać i kształtować je energetyczne projekcje innych osób. Kiedy ktoś intensywnie o tobie myśli, jego myśli, otoczone ładunkiem emocjonalnym i energetycznym, mogą być rzutowane na ciebie i przeplatać się z twoimi własnymi wzorcami myślowymi. To połączenie energii może spowodować, że obsesyjnie zaangażujesz się w tę osobę, nie tylko z powodu własnych uczuć lub wspomnień, ale także z powodu energii, którą ta osoba na ciebie rzutuje. Cieszę się, że dotarłeś z nami tak daleko.
Jeśli to wideo poruszyło Twoje serce lub przyniosło Ci nowe spostrzeżenia, byłoby wspaniale, gdybyś naprawdę nas wspierał. Możesz zostać członkiem kanału. Możesz to łatwo zrobić za pomocą linku w opisie pod tym filmem. Wtedy będziesz mógł zobaczyć wszystkie nowe filmy, zanim zostaną one upublicznione dla wszystkich innych. Jeśli zdecydujesz się to zrobić, dziękujemy. W końcu wszyscy jesteśmy tutaj, aby wspólnie się rozwijać i uczyć, a Twoje wsparcie jest światłem, które oświetla naszą ścieżkę. Szóstym znakiem są sny o tej osobie. Kolejny tajemniczy znak, że ktoś o tobie myśli, pojawia się w świecie snów. Jeśli ciągle śnisz o konkretnej osobie, może to być subtelna wskazówka, że jej myśli i emocje koncentrują się na tobie. Sny, które często są odzwierciedleniem naszej podświadomości, mogą służyć jako płótno, na którym myśli i uczucia innych przenikają się z naszym wewnętrznym światem. Według Delory Carlson, która intensywnie pracuje nad analizą snów i komunikacji podświadomości, sny nie są tylko przypadkową aktywnością neuronalną mózgu, ale mogą zawierać głębokie wiadomości z podświadomości. Kiedy ktoś intensywnie o tobie myśli, jego myśli i emocje mogą przekroczyć sferę świadomą i połączyć się z twoją podświadomością, manifestując się w postaci snów o tej osobie. Siódmym znakiem jest nagła zmiana energii. Często pomijanym, ale znaczącym znakiem, że ktoś o tobie myśli, jest nagła, niewyjaśniona zmiana poziomu energii. Może to objawiać się jako nieoczekiwany wzrost nastroju i ducha lub, odwrotnie, nagły brak energii, który sprawia, że czujesz się niewytłumaczalnie wyczerpany lub melancholijny. Te wahania energii nie są tylko przypadkowymi wahaniami, ale mogą być reakcjami na myśli i stany emocjonalne innej osoby, która myśli o tobie. Nauki Delory Carlson na temat empatii i wrażliwości energetycznej oferują głębsze zrozumienie tego zjawiska. Według Carlson, wszyscy jesteśmy energetycznie połączeni, będąc częścią niewidzialnej sieci emocjonalnych i duchowych energii. To wzajemne połączenie oznacza, że stany emocjonalne i energetyczne jednej osoby mogą rezonować z innymi i wpływać na nie, nawet na duże odległości. Jeśli uważasz, że ten film miał dla ciebie wartość do tej pory, chciałbym, abyś podzielił się tą wartością, przekazując darowiznę za pomocą przycisku Super Thanks pod filmem. Tyle, ile uważasz za słuszne i sprawiedliwe. Każdy gest uznania jest dla mnie cennym darem i to dzięki waszym darowiznom wszystko to jest możliwe. W tym filmie rozpoczynamy fascynującą eksplorację subtelnych oznak, że ktoś o tobie myśli, koncepcji, która zajmuje wyjątkowe i głębokie miejsce w spektrum ludzkich relacji. Ta podróż zabierze nas poza powierzchnię ulotnych myśli do świata, w którym energie emocjonalne i duchowe przeplatają się z niezwykłą głębią i intensywnością.
Kierując się spostrzeżeniami Delore Carlson, wizjonerki w dziedzinie zjawisk duchowych, zagłębiamy się w tajemnicze sposoby, w jakie nasze myśli i uczucia przekraczają zwykłe granice przestrzeni i czasu. W przeciwieństwie do ulotnych myśli lub efemerycznych zauroczeń, znaki, które będziemy badać, są podobne do potężnych ech umysłu i duszy osoby, która do ciebie dociera. Wyobraź sobie połączenie zdefiniowane nie tylko przez fizyczną obecność lub bezpośrednią komunikację, ale przez serię subtelnych, ale głęboko odczuwalnych znaków, które wskazują, że myśli innej osoby są skierowane do ciebie. Niezależnie od tego, czy jest to nagła zmiana nastroju, powtarzająca się myśl czy fatalne spotkanie, każdy znak oferuje wgląd w niewidzialne, ale potężne więzi, które łączą nasze myśli i dusze. Pierwszym znakiem jest niewytłumaczalna potrzeba komunikacji. W królestwie niewidzialnych połączeń pierwszym znakiem, który napotykamy, jest niewytłumaczalna potrzeba komunikacji. Zjawisko to objawia się jako potężne, czasem wręcz przytłaczające pragnienie skontaktowania się z kimś. Co ciekawe, ta potrzeba często pojawia się bez wyraźnego zewnętrznego wyzwalacza. To tak, jakby wewnętrzny przełącznik został przełączony, zachęcając cię do nawiązania kontaktu, czy to za pośrednictwem wiadomości tekstowej, rozmowy telefonicznej czy wiadomości w mediach społecznościowych. Dziwną rzeczą w tym pragnieniu jest jego spontaniczność i intensywność, która pojawia się w momentach, gdy twój umysł nie jest świadomie skupiony na danej osobie. Delore Carlson, wizjonerka w dziedzinie zjawisk duchowych, zapewnia głęboki wgląd w to doświadczenie. Bada koncepcję więzi energetycznych i połączeń telepatycznych między jednostkami. Według Carlson, każda myśl niesie ze sobą energię, która jest w stanie dotrzeć i dotknąć innych, nawet na duże odległości. Kiedy ktoś myśli o tobie z intensywnością i skupieniem, jego myśli działają jak niewidzialna nić, która wywiera energetyczne przyciąganie i przyciąga cię do tej osoby. Zjawisko to odzwierciedla starożytną wiarę w niewidzialne, ale potężne połączenia, które często wiążą nas poza naszą świadomością. Aby zilustrować to zjawisko, wyobraź sobie sytuację, w której nagle odczuwasz potrzebę skontaktowania się z byłym kochankiem. Ten kochanek nie był obecny w twoich ostatnich myślach, ani nie natknąłeś się na żadnych wspólnych znajomych lub wspomnienia, a jednak pragnienie nawiązania kontaktu jest niezaprzeczalne i pilne. W innym przypadku może się okazać, że piszesz wiadomość do znajomego lub nawet byłego partnera bez logicznego powodu. Te mylące sytuacje są ściśle związane z rozumieniem przez Carlsona duchowej transmisji energii. Kochanek lub znajomy, być może oddalony o wiele kilometrów i nieznany ci, może myśleć o tobie, wspominając wspólne doświadczenia lub rozważając możliwe ponowne połączenie. Ich skupione myśli wysyłają sygnały energetyczne, które podświadomie wpływają na ciebie, by zainicjować kontakt. Drugim znakiem jest słyszenie lub widzenie ich imienia wszędzie.
Gdy zagłębimy się w oznaki, że ktoś o tobie myśli, napotkamy zjawisko częstego słyszenia lub widzenia jego imienia w różnych, często nieoczekiwanych kontekstach. To dziwne doświadczenie, w którym imię konkretnej osoby pojawia się raz po raz, zamieniając zwykły dzień w sekwencję pozornie przypadkowych spotkań. Ta powtarzalność może objawiać się na wiele sposobów, niezależnie od tego, czy usłyszysz jej imię w rozmowie z nieznajomym, pojawi się ono w zupełnie niepowiązanych materiałach do czytania, czy też napotkasz je w mediach i na platformach cyfrowych. Fascynującym aspektem tego zjawiska jest jego przypadkowość i poczucie zaskoczenia, które wywołuje za każdym razem, gdy pojawia się ich imię. Odkrycia Delory Carlson dotyczące synchroniczności oferują głębokie spojrzenie na to doświadczenie. Carlson, znana ze swoich badań nad zjawiskami duchowymi, sugeruje, że takie wydarzenia nie są zwykłymi zbiegami okoliczności, ale przejawami splecionej sieci naszych myśli i rzeczywistości. Według niej wszechświat aranżuje takie synchronizacje jako delikatne szturchnięcia lub znaki, gdy jesteśmy z kimś głęboko związani, świadomie lub nieświadomie. Zjawisko to jest zgodne z ideą, że nasza osobista rzeczywistość jest ściśle powiązana z naszymi myślami i energiami, z którymi jesteśmy połączeni. Z tej perspektywy częste słyszenie lub widzenie czyjegoś imienia może być czymś więcej niż tylko przypadkowym zdarzeniem, może być odzwierciedleniem silnego połączenia energetycznego lub wzorców myślowych, które istnieją między tobą a osobą, która o tobie myśli. Nasze duchowe połączenia mają moc zwiększania naszej świadomości i wrażliwości na takie zdarzenia, zwiększając naszą percepcję tych subtelnych sygnałów w codziennym życiu. Te spotkania z imieniem danej osoby mogą również służyć jako przypomnienie o niewidzialnych, ale wszechobecnych połączeniach, które nas łączą, jak nici w ogromnym gobelinie naszego połączonego życia, utkane przez myśli i energię, które dzielimy. Trzecim znakiem jest wyczuwanie ich zapachu. Zjawisko postrzegania konkretnego zapachu, który przywołuje obecność danej osoby, nawet jeśli nie jest ona fizycznie obecna, reprezentuje głębokie połączenie sensoryczne. Nie jest to tylko wspomnienie wywołane przez znajomy zapach, ale jest to tak, jakby zapach pokonywał fizyczne bariery, aby przybliżyć ich istotę do ciebie. To doświadczenie może być zarówno przerażające, jak i pocieszające, ponieważ zaciera granice między nieobecnością a obecnością, sprawiając, że osoba wydaje się być blisko ciebie, nawet jeśli jest fizycznie odległa. Według Delory Carlson, nasze percepcje zmysłowe, zwłaszcza zapach, są głęboko związane z naszymi stanami duchowymi i emocjonalnymi. Działają jak kanały dla niewidzialnych połączeń, które łączą nas z ludźmi i doświadczeniami na głębokie sposoby.
Jeśli wyczuwasz zapach osoby, która nie jest fizycznie obecna, może to być przejawem silnych więzi emocjonalnych lub energetycznych, które dzielisz. Ten zapach to coś więcej niż tylko reakcja neurologiczna, to duchowy sygnał, rodzaj eterycznej komunikacji, która wykracza poza konwencjonalne zrozumienie. Czwartym znakiem są nieoczekiwane spotkania. W sieci znaków, że ktoś o tobie myśli, nieoczekiwane spotkania wyróżniają się jako szczególnie uderzające. Są to momenty, w których spotykasz kogoś pozornie przypadkowo, ale na te spotkania mogą mieć wpływ ciągłe myśli tej osoby o tobie. Wyobraź sobie, że idziesz ulicą zagubiony w myślach i nagle wpadasz na osobę, o której właśnie myślałeś. Albo znajdujesz się w nieplanowanej sytuacji, takiej jak kawiarnia lub księgarnia, i niespodziewanie wpadasz na kogoś, o kim myślisz. Te niespodziewane spotkania często pozostawiają nas zdumionych prawdopodobieństwem takiego zdarzenia. Badanie synchroniczności przez Delore Carlson rzuca światło na te pozornie przypadkowe spotkania. Praca Carlson dotyczy tego, że synchroniczność nie jest zwykłym zbiegiem okoliczności, ale znaczącym wyrównaniem wydarzeń, na które wpływają nasze myśli i energie. W kontekście tych zaskakujących spotkań synchroniczność sugeruje, że gdy ktoś intensywnie o tobie myśli, uruchamia się seria wydarzeń, które powodują, że twoje ścieżki się przecinają. Spotkania te nie są zbiegami okoliczności, ale zaaranżowanymi momentami w czasie, które odzwierciedlają głębokie połączenie i niewidzialną komunikację energetyczną między jednostkami. Piątym znakiem są obsesyjne myśli na temat danej osoby. Jednym z najbardziej przekonujących znaków, że ktoś myśli o tobie, jest nagłe pojawienie się obsesyjnych myśli o tej osobie. Zjawisko to polega na niespodziewanym i intensywnym myśleniu o kimś bez wyraźnego bodźca. Myśli te narzucają ci się, często w nietypowych momentach, podczas pracy, wypoczynku lub w chwilach samotności. Zastanawiająca jest intensywność i uporczywość tych myśli, które sprawiają, że zastanawiasz się, skąd pochodzą i jakie mają znaczenie. Wgląd Delory Carlson w naturę projekcji energetycznych oferuje głębsze zrozumienie tego zjawiska. Według Carlson, nasze myśli nie zawsze są odizolowanymi wyspami. Mogą na nie wpływać i kształtować je energetyczne projekcje innych osób. Kiedy ktoś intensywnie o tobie myśli, jego myśli, otoczone ładunkiem emocjonalnym i energetycznym, mogą być rzutowane na ciebie i przeplatać się z twoimi własnymi wzorcami myślowymi. To połączenie energii może powodować obsesję na punkcie tej osoby, nie tylko z powodu własnych uczuć lub wspomnień, ale także z powodu energii, którą ta osoba na ciebie rzutuje. Szóstym znakiem są sny o tej osobie. Kolejny tajemniczy znak, że ktoś o tobie myśli, pojawia się w świecie snów. Jeśli ciągle śnisz o konkretnej osobie, może to być subtelna wskazówka, że jej myśli i emocje koncentrują się na tobie. Sny, które często są odzwierciedleniem naszej podświadomości, mogą służyć jako płótno, na którym myśli i uczucia innych przenikają się z naszym wewnętrznym światem.
Według Delory Carlson, która intensywnie pracuje nad analizą snów i komunikacji podświadomości, sny nie są tylko przypadkową aktywnością neuronalną mózgu, ale mogą zawierać głębokie wiadomości z podświadomości. Kiedy ktoś intensywnie o tobie myśli, jego myśli i emocje mogą przekroczyć sferę świadomą i połączyć się z twoją podświadomością, manifestując się w postaci snów o tej osobie. Siódmym znakiem jest nagła zmiana energii. Często pomijanym, ale znaczącym znakiem, że ktoś o tobie myśli, jest nagła, niewyjaśniona zmiana poziomu energii. Może to objawiać się jako nieoczekiwany wzrost nastroju i ducha lub, odwrotnie, nagły brak energii, który sprawia, że czujesz się niewytłumaczalnie wyczerpany lub melancholijny. Te wahania energii nie są tylko przypadkowymi wahaniami, ale mogą być reakcjami na myśli i stany emocjonalne innej osoby, która myśli o tobie. Nauki Delory Carlson na temat empatii i wrażliwości energetycznej oferują głębsze zrozumienie tego zjawiska. Według Carlson, wszyscy jesteśmy energetycznie połączeni, będąc częścią niewidzialnej sieci emocjonalnych i duchowych energii. To wzajemne powiązanie oznacza, że stany emocjonalne i energetyczne jednej osoby mogą rezonować z innymi i wpływać na nie, nawet na duże odległości. Nagłe zmiany energii mogą być pozytywne lub negatywne. Możesz poczuć się niespodziewanie optymistycznie, pełen energii i radości, lub wręcz przeciwnie, nagle wyczerpany, melancholijny lub nerwowy, bez rozpoznania wyraźnej przyczyny zewnętrznej. Te wahania energetyczne mogą wskazywać, że ktoś myśli o tobie z silnymi emocjami i przekazuje ci tę energię. Delore Carlson podkreśla, że wszyscy jesteśmy częścią dużej, niewidzialnej sieci emocjonalnych i duchowych energii. Te połączenia oznaczają, że stany emocjonalne i myśli jednej osoby mogą wpływać na drugą, nawet na duże odległości. Jeśli więc ktoś intensywnie o tobie myśli, energia ta może być przez ciebie odczuwana w postaci nieoczekiwanych zmian energetycznych. Może to mieć zarówno pozytywne, jak i negatywne skutki, w zależności od emocji, jakie daną osoba odczuwa w stosunku do ciebie. Na przykład, ktoś może wzmocnić cię miłością lub pozytywnymi myślami, powodując niewytłumaczalne uczucie szczęścia i zadowolenia. Z drugiej strony, negatywne myśli lub zmartwienia, które ktoś ma na twój temat, mogą prowadzić do nagłego uczucia ciężkości lub niepokoju. Empatia odgrywa kluczową rolę w tym procesie, ponieważ szczególnie wrażliwi ludzie są bardziej świadomi i reagują na te zmiany energetyczne. Potrafią intensywniej odczuwać i doświadczać energii i emocji innych ludzi, co oznacza, że mogą częściej i wyraźniej zauważać takie nagłe zmiany nastroju i energii. Podsumowując, te nagłe zmiany energii, czy to niewyjaśnione pozytywne lub negatywne wibracje, mogą być jednym z bardziej subtelnych znaków, że ktoś intensywnie o tobie myśli. Te połączenia, które wykraczają poza przestrzeń i czas, przypominają nam o sile naszych myśli i o tym, jak mogą one wpływać na otaczający nas świat.
Pod koniec tej eksploracji znaków, że ktoś o tobie myśli, staje się jasne, że świat ludzkich powiązań i myśli jest równie tajemniczy, co głęboki. Omawiane znaki są czymś więcej niż zwykłymi wskazówkami, są dowodem na niewidzialne więzi, które łączą nas z innymi. Stanowią one dla nas wyzwanie, abyśmy byli bardziej uważni na subtelne aspekty naszych interakcji i uczuć. Rozpoznając te znaki, możemy lepiej zrozumieć głębokie więzi między nami. Więzi, które wykraczają poza fizyczną obecność i konwencjonalną komunikację. Niech ta eksploracja zainspiruje nas do większej uważności na nasze myśli i energię oraz zrozumienia, że mają one moc wpływania na życie innych w głęboki sposób.